Cześć, witajcie w nowej serii Dlaczego nie powinieneś grać w World of Tanks? Słuchajcie, nie chcę, żeby ten filmik był odebrany jakoś jak użalanie się nad sobą, ale to się zaczęło jakieś 2-3 miesiące temu. Słuchajcie, mamy patch 9.1, weszło nowe drzewko japońskie czołgów ciężkich. Normalnie bym sobie zbadał do piątki, szóstki z wolnego expa, ale wywaliłem wolnego expa na działo do SU chyba. Więc musiałem, <clears throat> zbadałem do trójki, kupiłem sobie trójkę z załogą 75% i sobie myślę, czwórka kosztuje 3850 expa, 4-5 bitew max będzie zbadany, nie? Słuchajcie, rozegrałem nim 9 bitew. Jedną udało mi się wygrać, jedną bitwę. Jedną bitwę. Powiem, że prawdopodobnie boty mają lepszy procent zwycięstw niż ja. Nie wiem, po tym weekendzie jest do sprzedania w sklepie Cromwell B, który kosztuje około 100 zł. Sobie pomyślałem, może sobie kupię go, bo mam zwykłego Cromwella i fajnie mi się nim gra. Ale po tym weekendzie procent wygranych spadł mi 0,4 przy 38 tysiącach bitew. To jest dużo. Słuchajcie, nie jestem jakimś tam prograczem, nie jestem też noobem. Moje WN8 kształtuje się na poziomie 1760, więc należy chyba do średnich graczy. I jakiś tam wykazuje jakieś umiejętności w bitwie. Wczoraj na przykład miałem średnie WN8 2800, 5 bitew rozegrałem. Jedną mi się udało wygrać. Co do tego czołgu, słuchajcie, widzicie, tutaj ma takie działko z karabinem i jak działo przesuniecie tutaj, to podnosi się do góry. No co to jest w ogóle za jakiś badziew? Nie wiem. Może w realu tak było, ale to jest gra. Ja sobie celuję na gościa. Koleś mi wyjeżdża z lewej strony, przesuwam działo i działo strzela, kurwa, w samoloty. No to jest jakiś, nie wiem, badziew. Poza tym Okej, mamy losowania do piątego tieru na tym czołgu. Słuchajcie, on ma 80 penetracji na zwykłym. Wyjedzie wam taka KW1, nawet nie jesteście w stanie przebić z tyłu. Z tyłu. Ja rozumiem, że mamy czwarty tier. Czwarty tier przebija KW1 z boku. Trzeci tier niech przebija KW1 z tyłu. A ten to jest w ogóle ten MM to jest porażka dla mnie. I słuchajcie, od kilku miesięcy, dwóch, trzech miesięcy zaczęło się właśnie moje przegrywanie w tej grze. Nie robię żadnych postępów. Używam XVM-a i zauważyłem, że dobrych graczy brakuje, nie ma. Zazwyczaj są to... Wchodzę do bitwy, mam żółtych, zielonych graczy, niebieskich, fioletowych praktycznie nie ma. Nie spotyka się ich bardzo rzadko. Co mogę więcej powiedzieć? Słuchajcie, zrobię więcej takich filmików niedorzeczności z WOT jakiś. I spędziłem w tej grze ponad 3 lata i myślałem, że moje umiejętności są na tyle wystarczające, żeby robić jakiś postęp w tej grze. Niestety dzieje się odwrotnie, nie wiem dlaczego. Ja myślę, że przez to właśnie przegrywanie większość graczy odchodzi, nudzi im się ta gra, bo nie ma sensu. Problem jest w tym, że nie ma matchmakingu robionego, tak jak w innych grach Momo, na podstawie poziomu. Już nie mówię o skillu, bo oni nie chcą tego robić w oparciu o skill, ale powiedzmy sobie, że macie grę League of Legends i tam jak zaczynacie, nie gracie z pro playerami, tylko zaczynacie z graczami z waszego poziomu, prawda? I tutaj właśnie czegoś takiego brakuje i ta gra, myślę, że jeżeli nic nie zmienią, w najbliższym czasie po prostu ludzie zaczną odchodzić.
I tak jak mówiłem, chciałem kupić tego Cromwella, ale po tym weekendzie, jak spadł mi procent wygranych, sobie myślę, no będę inwestował. Słuchajcie, niektórzy mówią, że premka nawet, ja mam premkę, premka nawet profituje tam w jakieś wygrane, ale to nieprawda jest, ja mam premkę i cały czas lecę w dół. Także słuchajcie, jeżeli chcecie inwestować kasę w tą grę, to jest wasza decyzja, ale to, co się dzieje w tej grze, może nie zmusiło, ale odepchnęło mnie. Grałem dużo, grałem najmniej 30 bitew dziennie. Teraz wchodzę, normalnie wchodzę 5 bitew do 3 przegranych. Gram do 3 przegranych. 3 bitwy przegrywam, dziękujemy, do widzenia. I tak też się w tej chwili stanie. Przegrałem 8 bitew i wciskam Alt F4, a was zapraszam na następny odcinek.